Ile czasu trwały przygotowania do otwarcia nowego studia?
Tak naprawdę już od połowy listopada tutaj mieliśmy kluczyki przekazane do lokalu. No ale wiadomo, na początku jakieś tam pomysły, wizje, dużo mieliśmy, bardzo dużo tutaj do zrobienia takich rzeczy budowlanych. I tak naprawdę ostatni miesiąc była taka intensywna, ciężka praca. Pomysł ogólnie, ja już tak pięć lat temu już mi się tak marzyło, żeby mieć takie rurki u siebie w klubie. Ale po prostu ze względu na dużą ilość zajęć, jakie tam są, nie chciałam tych zajęć ograniczać, ale też nie chciałam robić rurek, powiedzmy, nie wiem, o dwudziestej drugiej czy o jakichś dziwnych godzinach. I po prostu tak stwierdziłam, że otworzę dodatkowe studio tylko i wyłącznie właśnie z tańcem na rurce.
Czy każdy może przyjść na te zajęcia?
Każda pani może przyjść na zajęcia, chociaż panowie też się pytali, o czy będą mogli brać udział w takich zajęciach. Jeżeli się okaże, że będzie duże zainteresowanie, to na pewno też panów zapraszamy.
A ile czasu trzeba poświęcić, żeby jakaś figura na tej rurze wyszła?
Wszystko to zależy od osoby, od, od predyspozycji, od jej wyobraźni, od y, tak naprawdę od odwagi. Nie ma jakichś tam takich rzeczy konkretnych, y, które osoba musi spełniać, y, żeby przyjść na te zajęcia, y, ponieważ zajęcia y, prowadzimy y, od podstaw, wszyściutko od podstaw. Będziemy wprowadzać powoli wszystkie kroki, figury, także każda pani, nawet jeżeli przyjdzie pierwszy raz, nie będzie, nie będzie się mówia, musiała obawiać, że czegoś nie zrobi albo że od razu będzie musiała robić jakieś trudniejsze pozycje.
Gdzie można znaleźć nowo otwarte studio?
Aleja Wyszyńskiego dwadzieścia pięć w Bełchatowie.
Quit and put my feet up on the ottoman. Wasn't thinking like I'm Solomon. Messages keeps on mixing in. Three different stories, Neapolitan. Kill it like a hollow tip. Play sad song with a violin. Tell me how you been. We go round the bend. Knowing that all it comes from within. When I'm up in the club, I wanna feel the love. Tryna have fun, I gotta. All up in my cyberspace, can we activate? Forget to catch a chase. Just wanna. I don't need a sparring mate. Can we all relate and put away the hate and shake that? What you gotta shake that? What you gotta shake that? Everybody's talking, but not a lot of action. Have you heard about the law of attraction? I practice and spin off my axis, skipped all the classes, but I stopped the traffic while laughing. When you're comparatively speaking, your message, it gets weakened. Hate spreading on the weekend. It's lame and freaking reeking, not teaching, just screaming. Now shut your mouth and see that it's not destruction that you're seeking. Treat them how you wanna be treated and shine just like a sequin. Get deep in love leaking, keep dreaming, no scheming, spit love like it's semen.
Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
W centrum miasta znajdziesz markowe pióra i długopisy, artykuły biurowe i papiernicze, albumy fotograficzne, tornistry i plecaki, rodzinne gry planszowe, puzzle, pluszaki, zabawki i malowanki, książki dla dużych i małych, podręczniki i pomoce edukacyjne, antykwariat. Bełchatów, ulica Kościuszki cztery.
Jakie wrażenia z nowo otwartego studia?
No studio samo w sobie bardzo ładne. Zobaczymy, co będzie dalej, jakie będą tutaj tańce.
No, bardzo ciekawie jest.
Wrażenia, no ludzi jak widać bardzo dużo, zainteresowanie dziewczyn. Cieszymy się niezmiernie, że tak dużo osób przyszło. I w ogóle jest, no, jesteśmy bardzo zadowolone i, i dziękujemy wszystkim za przybycie.
Super jest atmosfera i, i cały anturaż bardzo, bardzo oddaje klimat tego, tego tańca i naprawdę mi się podoba tutaj.
Ja właśnie przyszłam tutaj z ciekawości zobaczyć właśnie, jak to wygląda w ogóle generalnie.
Pierwsze wrażenia są super, ogólnie wizualnie jest no super, naprawdę. A z czasem zobaczymy, jak to wszystko będzie funkcjonowało, czy to się przyjmie u nas. Już wiem, że coś takiego jest w Łodzi, bo sama uczęszczałam na takie zajęcia, dlatego tutaj też przyszłam właśnie na, na to otwarcie, bo jestem ciekawa, jak to u nas wyjdzie, nie?
Bardzo mi się podoba i mega się cieszę, że nowy styl wchodzi do Bełchatowa tańca, ponieważ sama się interesuję tańcem, tańcem, dlatego nie mogło mnie tutaj dzisiaj zabraknąć.
Czyli zdecydujesz się na którejś z
Myślę, że jeżeli czas mi pozwoli na to, to chętnie, bo pole dance wpływa bardzo dobrze na rozwój psychofizyczny.
Jak się wizualnie panu podoba nowo otwarte studio w Bełchatowie?
Bardzo fajnie, dobre wrażenie od razu na wejście. Coś ciekawego, coś innego, no lubię, lubię takie rzeczy.
Ja jestem w szoku, bo słyszałam, że dziewczyny włożyły w to tyle pracy, bo tutaj były po prostu gołe ściany, to nic nie było. Ja weszłam i byłam naprawdę zaskoczona, że tak zrobiły to. Wiem, że wczoraj jeszcze malowały, dokończały tutaj wszystko i fajnie wyszło, naprawdę, pozytywnie.
No to jest coś nowego w Bełchatowie. No i na pewno bardzo ciekawe.
Jest to coś nowego, jeszcze w Bełchatowie nie, nie ma takiego studia na pewno i warto zobaczyć, co to jest w ogóle i jak to wygląda.
Czy na co dzień gdzieś ćwiczycie?
Nie, raczej nie bardzo, ale zawsze jakaś forma nowa to może akurat nas zainteresuje.
Tak, u Weroniki.
U Mateusza, u Weroniki od pięciu, sześciu lat.
A ćwiczysz na co dzień?
E, taniec, e, ale bardziej na ziemi. <laughs> Nie latam, nie fruwam, tak, także bardziej trzymam się ziemi, gruntu.
Dlaczego właśnie ta forma treningu?
Yy, marzenie. Zawsze chciałam spróbować. A że akurat otwierają tutaj u nas w Bełchatowie, więc czemu nie?
Jak pani myśli, ile czasu trzeba poświęcić, żeby się nauczyć takiego tańca na rurze?
No, na pewno. Troszkę.
No jeżeli ktoś na pewno się tym zainteresuje, no to sporo, a jeżeli ktoś tylko dla ćwiczeń, no to tam kilka godzin w tygodniu.
Tak miesiąc czasu co najmniej potrzeba, żeby to wyczuć, żeby wyrobić sobie troszkę mięśnie i z zajęć na zajęcia coraz większe postępy widać, że idzie to jakoś do przodu, że jest jakiś progres, nie?
Ja myślę, że jest to, jest to coś, z czym trzeba się chyba urodzić. Zdecydowanie, więc jak tylko ktoś odkryje w sobie ten talent, tą pasję, to w ogóle jakikolwiek talent, jakąkolwiek pasję, to trzeba jak najszybciej się za to brać i to kształtować. I wtedy widać efekty.
Wydaje mi się, że to też zależy od e, wcześniejszego doświadczenia, e, ponieważ też niektórzy przychodzą już po jakichś ćwiczeniach, taniec, fitness, siłownia. E, I wydaje mi się, że to, to może pomóc w zajęciach. E, natomiast ciężko. Sama próbowałam coś robić. Nie jest łatwo.
Czy będzie pani chciała chodzić na któreś z oferowanych zajęć?
Myślę, że tak, dlatego tutaj jestem. No chciałabym, no zobaczymy, jakie będą wymagania, tak? Nie wiem, czy dam radę.
Dwudaniowy zestaw obiadowy w cenie siedmiu złotych. Barbórka przy ulicy Kolejowej zaprasza od poniedziałku do piątku w godzinach jedenasta szesnasta. Oferujemy dowóz na terenie miasta. Polecamy również catering weselny i bankietowy. Zadzwoń pięćset pięć sześćset dwadzieścia czterysta trzydzieści pięć.
Jesteśmy już na rynku dwadzieścia cztery lata. Prowadzimy biuro tłumaczeń, technika i licea dla dorosłych oraz szkoły licealne. Serdecznie zapraszamy, Interlogos Was nie zawiedzie.
Jakie wrażenia po występie?
E, bardzo fajne. Ja w ogóle podziwiam takich ludzi za to, że są tacy wysportowani, bo to nie wygląda, to nie jest takie łatwe, jak wygląda, ale naprawdę pięknie zatańczyła i mam nadzieję, że po jakimś czasie może i my osiągniemy taki poziom jak ona.
Czyli masz zamiar zdecydować się na te zajęcia?
Ja się boję, że ta rura nie wytrzyma. <laughs> Ale może cudem jakimś. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Myślę, że spróbuję, bo tutaj dziewczyny znam dobrze ze studia. No i może przyjdę na jedne zajęcia.
Oj, znakomicie. Szczerze mówiąc to e, pierwszy raz jestem takim naocznie bezpośrednim świadkiem takiego występu. No i robi wrażenie.
Powiem tak, yy, atrakcyjna kobieta, yy, no coś nowego może tak i no, ciekawe to było.
Jak się pani podobał występ?
E, bardzo fajnie, e, kompozycja całego układu e, była bardzo spójna i duże umiejętności tancerki, bardzo duże. I podziw dla siły e, i dla rozciągnięcia, naprawdę bardzo fajnie.
Czy po tym pokazie zdecyduje się pani na te zajęcia?
Na pewno, czekałam na takie miejsce w Bełchatowie, <laughs> na pewno.
Co ma wpływ na to, żeby się utrzymać na rurce?
No na pewno mocne ręce. No ogólnie wyćwiczone całe ciało, tak?
Szczerze mówiąc, e, trudno jest mi powiedzieć, ale no, przede wszystkim chyba no, kobiece mięśnie, tak? I wytrzymałość. Myślę, że to też na początku może trochę chyba boleć, więc to, to wymaga treningu naprawdę. Mi się tak wydaje.
Ja rozmawiałam z dziewczynami i mówią, że to jest technika tylko i wyłącznie, bo mięśnie to jest jedno, a to, że ma się dobrą technikę, to jest druga rzecz i to jest chyba najważniejsza właśnie w tańcu na rurze, także technika.
Co jest ważne przy tych ćwiczeniach?
Ważne są przede wszystkim rozciąganie się, elastyczność ciała to przede wszystkim, no i siła, mięśnie to też jest podstawa w takich ćwiczeniach, bo jednak mimo wszystko, że to tak nie, nie wydaje się, ale potrzeba dużej siły, żeby zrobić jakiekolwiek figury i różne pozycje na, na rurze.
Na pewno silne ręce, silne nogi. E, no widzieliśmy, że pani sobie przygotowała dobrze tą rurkę, więc nie wiem, czy ona musi być śliska, czy tępa, chyba, chyba taka, e, no raczej śliska, ponieważ e, widać, że zjeżdżała z góry na dół, także no wiele elementów się tutaj składa na, na dobry występ.
Restauracja Kubuś zaprasza do skorzystania z oferty bankietowej. Pięć dań gorących do wyboru. Płyta zimna, ciasta, owoce, cukierki, napoje. Przy grupie dziesięciu osób wyjątkowo atrakcyjna cena sto złotych od osoby. Gwarantujemy niepowtarzalną atmosferę.
Szkoła dla dorosłych Lider zaprasza do liceum ogólnokształcącego i szkół policealnych. Skorzystaj z możliwości kształcenia za darmo i zdobądź zawód opiekuna medycznego. Na pozostałych kierunkach, takich jak technik administracji czy technik B H P, pierwszy semestr gratis. Osiedle przy Torze, ulica Słowackiego osiem, budynek szkoły podstawowej numer trzynaście.
Tańczę półtora roku, jeśli chodzi o pole dance, ale tak to tańczę chyba całe życie od sześciu lat. I to byli różne tańce, <laughs> przeróżne. Narodowy, balet, hip-hop i tak dalej. Codziennie prowadzę zajęcia trzy godziny dziennie, więc to jest też trening przede wszystkim, bo <laughs> trenuję razem z moimi kursantkami. No i sama staram się robić w tygodniu dwa treningi dla siebie.
Czy każdy może rozpocząć naukę tańca na rurze?
Absolutnie każdy. Mam kursantki, że tak brzydko powiem, starsze pani, które mają po pięćdziesiąt lat, ponad pięćdziesiąt lat i sobie świetnie radzą. To jest, no przyznam się, trudno. Mnie też było trudno na początku, więc to jest zupełnie normalnie. Boli, ściskam zęby, ale robię do końca, więc y, satysfakcja, tak jak powiedziałam. No i przede wszystkim to poczucie siły, dobrego nastroju, y, pozytywnej emocji i tak dalej. <laughs> Uczę w Częstochowie, w Studio Tańca Impact i również w Katowicach w Szkole Tańca Nowa.
Generalnie z tego, co mi wiadomo, to w Bełchatowie to jest coś nowego. Jest to coś bardzo oryginalnego i myślę, że to po prostu wypali i to z wielką mocą.
Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Tak, pozdrawiam moich rodziców, mojego tatę, który tutaj dzisiaj jest, moją dziewczynę, która dzisiaj też tutaj jest. Pozdrawiam Weronikę, z którą znam się też od dawna i której uczyłem się tańczyć też w klubie sąsiednim.
Pozdrawiam całą rodzinę swoją i wszystkich znajomych.
Cały nasz klub i wszystkie, wszystkie panie, które tutaj przychodzą. Oczywiście i panów, którzy przyjdą i będą zadowoleni z swoich pań.
Całą rodzinę i mojego małolutkiego syna.
No, wszystkich znajomych.
Moje e, koleżanki z zespołu, w którym tańczyłam, Progres, <laughs> to jest też jedna. <laughs> Pozdrawiamy serdecznie. I naszą instruktorkę e, również, Aneta Wojtuch.
Chciałabyś kogoś pozdrowić?
Y, tak, pozdrawiam całą moją rodzinę.
Pozdrawiam swojego męża, Grześka Cabana.
Chciałam pozdrowić całą moją rodzinę, wszystkich moich fanów na, fan na Facebooku, no i w ogóle wszystkich.
Znajomych, przyjaciół, rodzinę, żonę, która stoi tutaj za wami. No i Weronikę, która no, to całe przedsięwzięcie zorganizowała.
I moją koleżankę, która nie chciała uczestniczyć w wywiadzie, a tak to wszystkie tutaj dziewczyny, które są. Mam nadzieję, że się będziemy super bawić.